Dzisiaj idziemy obczaić pracownię vintage. Już tam byłam dwa razy i było całkiem spoko. To jest jeden z takich sklepów second handów, które są ok, jeżeli chodzi o te, które ja znam. Więc tam sobie dzisiaj pójdziemy, zobaczymy, co jest ciekawego. W Warszawie od dwóch dni pada deszcz, już jest jesień, taka totalna z dnia na dzień. Także no ciekawie, ale chyba będę tęsknić za tymi słonecznymi dniami, bo ja po prostu byłam nimi zachwycona. W każdym razie już jesień jest totalnie rozpoczęta, a my idziemy zobaczyć, co właśnie na jesień możemy znaleźć w second handach, także lecimy do pracowni vintage.
I tutaj już na samym wejściu wpadły mi w oko te dwie czarne torebki, klasyczne, skórzane, no piękne. To jest też bardzo dobre miejsce, aby znaleźć sweterki, tego typu odzienie. Niektóre są to sieciówki, więc czytamy metki, jeżeli zależy nam na dobrym składzie, bo taki też można tutaj znaleźć. Przeuroczy ten żakiecik z Zary. Nie są to moje kolory, ale jestem przekonana, że znajdzie swojego ulubieńca. W pracowni vintage uwielbiam to, że wszystko jest posegregowane kolorystycznie. Znajdziemy tutaj też całą szafkę okularów. Naprawdę miały one swój vibe. Jeżeli szukacie czegoś takiego, widziałam bardzo dużo podobnych propozycji w sieciówkach, a cenowo naprawdę się różnią. Im głębiej, tym lepiej. Mamy, słuchajcie, kowbojki. Skórzane, vintage, dobrze zachowane. One mają taki vibe starych kowbojek. Tak samo, nie mój klimat, ale wiem, że komuś będą pasowały na sto procent. Przechodzimy do koloru beżowego, pomarańczowego, czerwonego i tutaj trzeba grzebać. Widziałam super spodnie, duży rozmiar, ale naprawdę takie milutkie cozy na jesień i zimę. Jak widzicie, wszystko z aktualnymi trendami jesieni i znaleźliśmy też trencz i ucięty trencz. No coś wspaniałego, że naprawdę w second handach możemy znaleźć to, co teraz jest w trendach i naprawdę mamy trencze, sweterki, paski, które nigdy nie wychodzą z mody.
Stolik akcesoriów i cała ściana butów. Lecimy dalej, tym lepiej. Przechodzimy do skórzanych kurtek i mamy tutaj przepiękną bordową skórzaną kurtkę. Jest naprawdę duży wybór. Czarne, brązowe, oversize'owe, bardziej dopasowane, spódniczki skórzane. To trzeba przejrzeć, więc mega Wam polecam to miejsce.
Jak mogliście zauważyć, pracownia vintage naprawdę miała spoko perełki i tam mogłabym serio coś sobie wybrać. Co nie było takie proste w innych miejscach, ponieważ już trochę ich zwiedziłam. A teraz wybieram się do Elektrowni Powiśle, ponieważ tam czasami są takie targi vintage i bardzo jestem ciekawa, czy teraz na nie trafimy. Jeżeli nie, no to trudno, ale pamiętajcie, że tutaj właśnie czasami są. Nie wiem za bardzo, gdzie to sprawdzać, ponieważ z reguły trafiałam tam przypadkiem. Więc zobaczymy, czy dzisiaj uda nam się to. Z reguły właśnie są to weekendy, więc mam nadzieję, że właśnie to się tam odbywa.
I niestety w elektrowni niczego takiego nie było w tym dniu. Także lecimy dalej. Sklep Dunka jest to sklep ze skandynawską modą. I tu naprawdę możemy znaleźć dobre składy. Pierwsze, co wpadło mi w oko, to ta duża, skórzana, bordowa torba. Koszulki polo bardzo dobrze utrzymane na rozmiary, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. Sweterki z kos, bardzo dobre składy. A z daleka krzyczy do mnie już ta czerwona torebka. Więc jak widzimy, w takich second handach naprawdę można znaleźć to, co jest teraz w aktualnych trendach. A to już nawet nie jest trend, to jest klasyk. Cena powala, ale jest to oryginał, więc O M G. Dunka jest to second hand, który naprawdę ma w sobie bardzo duży asortyment. Możemy tam kupić rzeczy poniżej stu złotych, do stu złotych, no i takie, które naprawdę kosztują więcej, ale wszystko to są oryginały. Znajdziemy tutaj też bardzo dobrze utrzymane kurtki skórzane. Zapraszam Was, bo naprawdę to jest jeden z second handów, który trzeba odwiedzić w Warszawie. Jest jeszcze dział męski, którego Wam nie pokazywałam, ale też są perełki.
Podjechałam sobie pod kolejne second handy, czy odzież z U S A. Takie różne tutaj są chyba trzy skupiska właśnie second handów, więc sobie teraz tutaj pospacerujemy i zobaczymy, co jest ciekawego. Ja tutaj już byłam rok temu i było całkiem spoko, nawet chyba coś zakupiłam z River Island, chyba taką sukienkę. Kupiłam sobie też taki dres z Essentials, także są nawet spoko naprawdę ciuszki, więc jestem bardzo ciekawa, co uda nam się tutaj znaleźć, więc lecimy.
Słuchajcie, tak to czasem jest, że raz coś znajdziemy, raz nie znajdziemy totalnie nic. I tak było tym razem w tym przypadku, że dosłownie nic nie mogłam znaleźć i miałam wrażenie, że wszystko, co ja dotykam, jest mega lumpiarskie, no i tym razem naprawdę nie udało się. Ale tak czasami jest, dlatego trzeba do takich miejsc zaglądać często i po prostu polować. Nie nagrywałam też zbyt wiele, ponieważ znalazłam sporo podróbek, co nie uważam za zbyt smaczne.
I to słuchajcie, wszystkie second handy, które udało mi się odwiedzić. Oczywiście jest ich dużo więcej, ale tylko na tyle wystarczyło mi czasu. Mogliście zobaczyć, że naprawdę Dunka i pracownia Vintage moim zdaniem wygrywają. Często pokazuję Wam Crasha, ale tam to już jest troszeczkę inna półka cenowa, także nie chciałam go tutaj zawierać w tym materiale, ale na pewno tam jeszcze pojedziemy nie jeden raz. I słuchajcie, dziękuję, że byliście ze mną na takim szybkim przeglądzie second handów. Też trzeba mieć pod uwagą, że w second handach należy poświęcić dużo czasu na szperanie, szukanie i czasami jest tak, że znajdziemy jakąś jedną rzecz, która wpadnie nam w oko na cały dzień szukania. Także dziękuję, mam nadzieję, że uda mi się w przyszłości robić więcej takich materiałów, szybkich przeglądów, a Wam życzę miłego tygodnia, bo to jest weekend już. I widzimy się w kolejnych vlogach. Buziaki i ciao, ciao!